Dzień dobry, tu ja mówię. Dzisiaj w świątecznym odzieniu, bo wybieramy się ze starą na cotygodniowe zakupy, bo ja mam, proszę Państwa, odwrotny syndrom niż większość ludzi. Ja cały czas żyję pod tym lasem tutaj. Syndrom bieszczadzki bym to nazwał. No to od czasu do czasu tęsknię za ludźmi, a nie tak jak większość z Państwa zapewne, którzy non stop pracujecie z ludźmi i non stop macie kontakt, zwłaszcza w wielkich miastach, to macie pewnie marzenia odwrotne, czyli podjechać w takie miejsce jak to moje siedlisko, jak to moja gawra siedziba, czyli uciec w Bieszczady. No ale proszę Państwa, trzeba uważać na te wszystkie marzenia, które się mogą spełnić. I tak jest w przypadku marzenia o wejściu Polski do Unii Europejskiej, bo wejść łatwo, a wyjść Bóg jedyny wie, jak z tego teraz się da i czy w ogóle się da. Bo niestety nastroje społeczne w Polsce mamy takie, jakie mamy i w zależności od badań, ale w tym wypadku akurat ciężko tym badaniom nie wierzyć, to jest grubo ponad 70% widzi same pozytywy w członkostwie, naszym członkostwie w Unii Europejskiej, więc żadna partia, która chce utrzymać władzę, która chce w Polsce rządzić, nie pójdzie w stronę polexitu, tylko będzie się wzajemnie tym argumentem przerzucać. Proszę Państwa, dlaczego nagle mi się wzięło coś takiego, jak zresztą nie pierwszy już raz, jak mówienie o tym, czy Polska swoim członkostwem w Unii Europejskiej czyni sobie dobrze, czy czyni sobie źle. Pamiętam, jak było referendum. Ja w tym referendum wziąłem udział i byłem wtedy święcie przekonany, że robię dobrze i wręcz złorzeczyłem na tych, którzy na to referendum nie chcieli iść, bo tam do ostatniej chwili ważyły się losy, bo chodziło o frekwencję. Gdyby frekwencja, zdecydowana większość była wtedy za wejściem, no tylko takie gwiazdy polityki jak Roman Giertych, który nawet wbrew stanowisku papieża Jana Pawła II, ówczesnego papieża, był przeciwnikiem Unii Europejskiej. To chyba jedyna mądra rzecz, jaką się w życiu przydarzyła, ale zdecydowana większość była za, natomiast kwestia rozbijała się o frekwencję. Teraz mój pogląd jest skrajnie różny, no mniej więcej na poziomie poglądu Giertycha z tamtych czasów, ale to, proszę Państwa, nie wzięło się znikąd. Jak Państwo wiecie, ja bardzo nie lubię tych wszystkich hiperbolicznych porównań, tego dostrzegania faszyzmu wokół, tego dostrzegania Putina i Łukaszenki i bolszewizmu, marksizmu i ZSRR wszędzie. No ale są takie sytuacje, kiedy nie mam wyjścia, kiedy się poddaję i przyznaję rację. I teza, że Unia Europejska w tej postaci, jaką teraz mamy, to przypomina Związek Radziecki, a udział Polski w Unii Europejskiej przypomina członkostwo w bloku komunistycznym, to jest teza, która w mojej ocenie sama się broni. Te analogie są tak dobitne. No ale żeby nie pozostawić tego tak samopas i jednak przytoczyć jakiekolwiek argumenty dla porządku, dla formalności, no tutaj nam z pomocą przychodzi dyżurna gwiazda Janina Ochojska. Wczoraj było o innych gwiazdach, dzisiaj tak się złożyło, że trochę będzie o Janinie Ochojskiej, która powiedziała rzecz no w sumie znamienną dla tego środowiska, które wywodzi się z miłości do Związku Radzieckiego i która jakby podsumowuje tą analogię w idealny sposób. Otóż ona powiedziała coś takiego, że w Parlamencie Europejskim nie pracuje się po to, żeby Polakom żyło się lepiej, tylko żeby Europie, Europejczykom, wszystkim Europejczykom żyło się dostatnio. To nie jest pogląd nowy, proszę Państwa. Ten pogląd gdzieś tam pokutuje od początków naszego wejścia czy aneksji do Unii Europejskiej, na co zwrócił uwagę chyba jeden z ostatnich przyzwoitych dziennikarzy po prawej stronie, ale może nie wymienię jego nazwiska, żeby nie miał kłopotów. Otóż w roku 2005 czy 2006, zaraz po wejściu Polski, to 2005 chyba, nie, 2004. No nieistotne tutaj data akurat ma najmniejsze znaczenie w kontekście tego, co chcę powiedzieć. Była taka wypowiedź polityka, który mówił mniej więcej to samo, że skoro się jest w Parlamencie Europejskim, to nie reprezentuje się interesów polskich, tylko reprezentuje się interes europejski. Proszę Państwa, myślę, że żaden Niemiec, Francuz, nawet Hiszpan czy Szwed nie pozwoliłby sobie na takie stanowisko i to obojętnie w odniesieniu do jakiej organizacji, czy to jest Unia Europejska, czy jakakolwiek inna organizacja. To znaczy to stanowisko bierze się, proszę Państwa, to jest scheda po Związku Radzieckiemu, to jest mentalność niewolnika, to jest oczywiście kompleks Zachodu. No i to jest to, co nam wpajano do głów przez tyle, tyle lat. Przecież wiadomo, żebyśmy pracowali na wspólny sukces komunizmu, a nie Polski. Znaczy, właśnie, proszę Państwa, paradoks polega na tym, że w czasach PRL-u, zwłaszcza w tym okresie gierkowskim, no to było nawet tak, że była ta propaganda sukcesu właściwie oparta wyłącznie na wewnętrznym sukcesie Polski. To znaczy na sukcesie Polski po prostu, nie na sukcesie całego bloku komunistycznego. Mieliśmy te absurdalne porównania do siódmej gospodarki świata, że w surówce, w stali dościgaliśmy Stany Zjednoczone w wytopie surówki i tak dalej. No to przynajmniej miało jakieś cechy patriotyczne, proszę Państwa. No ale to, co później zostało przemielone i przerobione jeszcze raz, przeniesione z tej mentalności nawet nie PRL-owskiej, tylko właśnie marksistowskiej, komunistycznej, międzynarodówki komunistycznej, no, której symbolem oczywiście najdobitniejszym jest ZSRR. No to, że to się zostało przeniesione przez tych polskich, polskojęzycznych, pożal się Boże, polityków do Unii Europejskiej, tutaj nie ma żadnego przypadku. No po pierwsze, większość z tych ludzi to wywodziła się z PRL-u, zdecydowana większość. Całe grono to byli po prostu, to byli wręcz komuniści z czasów słusznie minionych i to z Komitetu Centralnego PZPR. No, proszę Państwa, paradoks historyczny polega na tym, że do Unii Europejskiej wprowadzali nas krwiści komuniści, którym był premier Miller i prezydent Aleksander Kwaśniewski. Później zwróćcie Państwo uwagę, kto robił karierę w tej Unii Europejskiej. Tylko i wyłącznie wyznawcy tego poglądu, że nie reprezentuje się interesów polskich, tylko reprezentuje się interesy europejskie. No, pierwszym wielkim karierowiczem w Unii Europejskiej był ten, który narobił wielkiego bałaganu w Polsce, czyli Buzek, przewodniczący parlamentu. Później mieliśmy komisarzy, czyli Lewandowskiego. No teraz ktoś może złośliwie powiedzieć, że Wojciechowski jest z PiS-u, a wcześniej, no ale też wcześniej z PSL-u i ZSL-u, no wszystko jakby się w jednym kręgu kręci. No i te wszystkie Bieńkowskie i wreszcie kariera Tuska. No to proszę Państwa, co to jest? No to jest czysty ZSRR. Kto był wierny Leonidowi Breżniewowi i tej komunistycznej partii Związku Radzieckiego i przyjmował te delegacje i pracował na rzecz międzynarodowego, no na rzecz międzynarodówki, czyli marksizmu, leninizmu, no to ten również robił karierę. Właśnie to był warunek w ogóle, żeby robić karierę w Polsce, bo nikt, kto się stawiał Związkowi Radzieckiemu, takiej kariery zrobić nie mógł. A to się w tej chwili przeniosło, przepoczwarzyło w taki sposób, że kto jest podporządkowany międzynarodówce europejskiej, a wszystkie te idee związane to też z Unią Europejską, która już nie ma nic wspólnego z tymi założeniami, przypomnę Schumana, który był gorącym, żarliwym chrześcijaninem i na tym to się chciało opierać w pierwszą wspólnotę stali i węgla, to nie ma już nic wspólnego z tym, no to lewicowy pogląd jest dominujący i to taki lewicowy pogląd znów skierowany w tę stronę, którą można definiować jako międzynarodówkę, no to, że wiodące siły w Unii Europejskiej chcą doprowadzić do tego, aby zaniknęło państwo narodowe, a została stworzona właśnie międzynarodówka, też nie jest żadną tajemnicą. No i w tych warunkach, proszę Państwa, ci ludzie, którzy są mentalnie oszlifowani, jeśli to tak można nazwać, a raczej przerobieni, przez poprzedni system. Oni to wszystko mają w głowach, no, można wręcz powiedzieć w genach i w tych genach przekazują to kolejnym pokoleniom i ten pogląd w Polsce jest ciągle bardzo popularny. Przecież te flagi po różnych portalach społecznościowych z Unią Europejską, a wcześniej z flagami ZSRR, sierpem i młotem, to nawet nie była tak popularne w Polsce. No, w Polsce mieliśmy jednak dystans, nawet w PRL-u do Związku Radzieckiego z oczywistych, przynajmniej społeczny dystans i w ogóle nie było żadnej sympatii większej. No, to były odwrócone proporcje, jeżeli chodzi o Unię Europejską i Związek Radziecki. Ja myślę, że 70% społeczeństwa w ogóle nie tęskniło za Związkiem Radzieckim i jego ideami, a tutaj niestety mamy sytuację odwrotną. Także to, co mówi Ochojska, to, co mówią inni postkomunistyczni, post-PRL-owscy politycy i tak zwane autorytety, inni znamienici, którzy próbują układać nam życie, to nie jest żaden przypadek. To jest historyczny ciąg zdarzeń, no fatalny historyczny ciąg zdarzeń i w tym, proszę Państwa, należy szukać wyjaśnienia. <coughs> Przepraszam, ale na szczęście jest też antidotum, które Państwu podaję codziennie. To trzeba regularnie brać, nawet by można było brać kilka razy dziennie. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Ciągłość historyczna w najgorszym możliwym wydaniu to jest to, co kształtuje nasze życie polityczne i społeczne w stopniu zdecydowanie większym niż to jest dopuszczalne, bo niestety jakaś patologia zawsze się znajduje w takiej populacji jak naród, a to już świadczy, że skala tego zjawiska no, świadczy o rozkładzie. To świadczy o rozkładzie już w takim wewnętrznym rozkładzie. Ten podział wśród Polaków jest tak duży i ta grupa, która bardziej widzi interesy Europy niż interesy Polski, jest tak duża, że to po prostu, proszę Państwa, to w linii prostej prowadzi do patologii naszego życia społeczno-politycznego. No i w takich warunkach niestety funkcjonujemy, ale to nie znaczy, że mamy być w tym bierni. No, o tym trzeba po prostu mówić. Mówić, jeśli trzeba, to w nieskończoność. No, na pewno trzeba mówić do skutku, bo ja ciągle wierzę w tą swoją teorię, że wajcha w końcu odbije. Być może jeszcze się na to załapie, być może to nastąpi jeszcze za mojego życia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.